Ogłaszam za zakończoną. Do zobaczenia za rok. Dziękuję.
Ja bym poprosił osoby z okręgu gdańskiego, młodzież. Aha, już jesteście. Dziękuję wam uprzejmie.
Korzystając z okazji przez chwilę, umówiłem się z kolegami na początku na pierwszej olimpiadzie, że ufunduję drobne upominki za szczególną aktywność na olimpiadach, ale nie dla zawodników, tylko dla działaczy. Pozwolicie, że je wręczę.
Trener kadry spełnia obietnicę z początku sezonu. To są ich prywatne <laughs> porachunki.